Lewandowski jest totalnie niezniszczalny. Nikt przed nim nie osiągnął takiego poziomu w wieku prawie trzydziestu siedmiu lat. czterdzieści dwa mecze, trzydzieści osiem bramek i gol średnio co osiemdziesiąt pięć minut. Polak zawstydza tych, co jeszcze kilka lat temu uchodzili za wzór piłkarzy, którzy się w ogóle nie starzeją. Zjada Ibrę, Ronaldo, Tottiego czy Klose, ale i również tych z innej epoki jak Di Stefano czy Puskás. Zanim sięgniemy pamięcią do historii, spójrzmy, jak radzą sobie weterani z rocznika Roberta, którzy jeszcze nie skończyli swoich karier. Z Robertem jakkolwiek może równać się jedynie Sommer. Wciąż walczy o najwyższe cele i jest pierwszym zawodnikiem silnego Interu. Różnica jest tylko taka, że mowa tu o bramkarzu, a wiemy, że ci z racji na swoją pozycję starzeją się znacznie wolniej. Później jeszcze w miarę w zasięgu jest Di Maria. trzydzieści trzy mecze, piętnaście bramek i osiem asyst. Klub i liga jednak niżej notowana od Barcelony. Od tego momentu jest już prawdziwa przepaść między resztą stawki a rówieśnikami Lewego, szczególnie kiedy skupimy się na ofensywnych piłkarzach. Sanchez zagrał tylko dziesięć meczów i w całym sezonie ma zero goli oraz zero asyst, a Willian wcale nie lepiej, bo choć zagrał w dziewiętnastu spotkaniach, to asystował tylko raz i to nie w Premier League, tylko jeszcze w poprzednim klubie, w Olympiakosie. A jak wygląda to historycznie? Jak Lewy wypada na tle legend? Zacznijmy od tego, że większość zawodników wieku Lewego albo już odwiesiła swoje buty na kołek, albo grali na emeryturze w Stanach, Chinach czy Arabii. Ale nawet jeśli porównamy go do zawodników okraszonych mianem długowiecznych, Lewy całą stawkę zjada na śniadanie. Najbliżej aktualnych wyczynów Polaka był Cristiano Ronaldo. To jego w ostatnim ligowym spotkaniu przebił Lewy i pobił dotychczasowy rekord bramek strzelonych przez zawodnika po trzydziestym szóstym roku życia. Ronaldo zdobył trzydzieści sześć bramek. Warto wyróżnić również Quagliarelle, który zdobył koronę króla strzelców Serie A, grając dla Sampdorii i ładując przy tym dwadzieścia sześć goli. Tyle samo zdobył Di Natale w Udinese. Totti w wieku trzydziestu sześciu lat zdobył osiem bramek dla Romy, Giroud dla Milanu osiemnaście, Dzeko dla Interu siedemnaście, Klose dla Lazio osiem. Nawet jeśli cofniemy się jeszcze dalej, niewiele się tutaj zmieni. Puskás zdobył imponujące trzydzieści goli, a Di Stefano dwadzieścia dwa. Wciąż jednak to dosyć daleko do trzydziestu ośmiu bramek Roberta, a co warto podkreślić jeszcze raz, sezon wciąż się nie skończył i Lewy na bank wyśrubuje ten rekord. I bardzo często to wcale nie było tak, że im się już nie chciało, że to Lewy sztucznie przedłuża karierę i nie może pogodzić się ze swoim wiekiem. Ci piłkarze już po prostu nie dawali rady. Mundo Deportivo po ostatnim meczu ligowym nazywało Roberta zabójczym. Mimo że mamy początek kwietnia, wiemy już, że będzie to najlepszy jego sezon w Barcelonie. Sam Lewandowski nie ma zamiaru spoczywać na laurach i ostatnio w wywiadzie po raz kolejny dał jasną deklarację na temat tego, co sądzi o swojej przyszłości. Wiele osób mówi o moim wieku, ale pod względem fizycznym czuję się znakomicie. Chcę grać na najwyższym poziomie jeszcze kilka lat. Dla mnie te słowa krytyki, które od jakiegoś czasu wylewają się w jego kierunku wiadrami, są trochę niezrozumiałe i świadczą o tym, jak jest moim zdaniem niedoceniany.
Obejrzałem większość spotkań Barcelony w tym sezonie i zdaję sobie sprawę, że to już nie ta sama technika czy wykończenie co w swoim prime. Wiem, że Lewy potrafi irytować, mieć bardzo ciężkie momenty i sprawiać poczucie, jakby był nawet niepasującym elementem układanki. Ale ludzie, gościu zdobył trzydzieści osiem goli w tym sezonie. Nie da się wypracować tylu goli, nie robiąc dobrze swojej roboty. Lewy ma zagwarantowany nieziemski serwis, ale to nie znaczy, że każdy inny napastnik w tym systemie by się odnalazł. Nie brakuje tapinów czy rzutów karnych, ale przecież taka właśnie jest rola napastnika. On ma odpowiadać za strzelanie goli i robi to wyśmienicie. Lewy słynie z umiejętności ustawiania się, boiskowej inteligencji i strzeleckiego instynktu. Nawet jak nie daje rady fizycznie czy technicznie, nadrabia swoim zachowaniem, którego na pierwszy rzut oka zwyczajnie nie widać. Myślę, że Barca po prostu ma dziś przesyt pięknie grających piłkarzy i na ich tle Lewy nie wygląda tak super. To nie zmienia faktu, że robi kosmiczną robotę dla drużyny i jestem przekonany, że bez niego Barca nie byłaby wciąż w walce o każdy puchar. Przez całą karierę Roberta słyszę, jak ktoś ciągle próbuje mu przybić łatkę kłody. Gościa, który kompletnie nie ma umiejętności. Bayern miał być samograjem, a Kane miał w jeden sezon pobić jego wieloletni rekord w Niemczech. Ferran w formie miał wygryźć go ze składu, a Vitor Roque posłać ekspresowo na emeryturę. Na razie dziadek ma się wciąż całkiem nieźle. Może w przyszłym roku ktoś w końcu go zbije z tronu. Lewy traci tylko dwie bramki do lidera klasyfikacji Złotego Buta. W tyle zostawia Haalanda, Kane'a czy Mbappe, piłkarzy, którzy już dawno powinni przejąć pałeczkę po Robercie. Spodziewałem się, że Hansi Flick odgruzuje Lewego, ale z pewnością nie, że aż tak. Hansi ewidentnie widzi w Polaku coś więcej, bo to trener, pod którego skrzydłami Lewy przeżywa najlepsze sezony w karierze. W stu trzynastu meczach, których Flick trenował Roberta, ten zdobył sto dwadzieścia jeden goli. Jeden z najlepszych duetów trener-piłkarz w całej historii piłki nożnej. Przyznam, że kompletnie zaskoczył mnie fakt, że statystycznie może być to jego jeden z najlepszych sezonów w całej karierze. W najlepszych sezonach dla Bayernu zdobywał czterdzieści osiem, pięćdziesiąt oraz pięćdziesiąt pięć goli. Zakładając najmniej optymistyczny scenariusz dla Barsy, przed drużyną z Katalonii jest jeszcze około jedenaście spotkań. Jeśli Barca jednak będzie grać do końca we wszystkich rozgrywkach, liczba wzrośnie do piętnastu meczów, a to przy zachowaniu jego obecnej średniej zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden gola na mecz pozwoli nawet przebić liczbę pięćdziesięciu goli. Lewy na moment, kiedy to nagrywam, jest już tylko trzy bramki od setki dla samej Barcelony. Niedawno przeskoczył Ronaldinho, a spokojnie zaraz zrobi to z Pedro, Neymarem czy Stoiczkowem. Taki dorobek udało mu się uzbierać w naprawdę bardzo krótkim czasie, bo potrzebował do tego zaledwie stu trzydziestu siedmiu spotkań. Dziś Barca gra wzorową ofensywną piłkę, ale nie zapominajmy, jak to wyglądało, kiedy przychodził na Camp Nou. Do Barcelony trafiał na schyłku kariery. Nie grał tutaj jak większość zawodników w swoim prime oraz nie był w niej w prime samego klubu. Barca podnosiła się z kolan po jednym z największych kryzysów w całej jej historii. W jego pierwszych dwóch sezonach ta drużyna nie działała tak jak teraz, a mimo to udało mu się pobić tak wiele legend. Nikt nie każe tutaj kogoś kochać, ale chociaż doceńmy, bo akurat w naszym przypadku ciężko mówić o dobrobycie.
Moim zdaniem właśnie Lewy paradoksalnie dziś świetnie pasuje do tej drużyny. Tu jest potrzebny ktoś, kto będzie wykonywał taką właśnie mniej docenianą pracę. Absorbował rywali, sprawiał, że ci cały czas będą mieli z tyłu głowy, że zaraz za pleców wybiegnie im chłop i będzie tylko czekał, by dołożyć nogę w ostatniej sekundzie. W tym wszystkim jeszcze zapomina się tak naprawdę o najważniejszym. Barca choć sportowo wygląda dzisiaj prześwietnie, to nie jest w miejscu, gdzie może pozwolić sobie na duże transfery, bo po prostu nie ma pieniędzy. Nie ma kasy na napastnika, który dałby konkret bramek tylu, co daje Lewy. Myślę, że spokojnie musieliby wydać koło stu milionów euro. Nawet jeśli gdzieś z tych zaskórniaków by się uzbierały takie pieniądze, to nie wiem, czy byłby to najmądrzejszy ruch, biorąc pod uwagę możliwe ryzyko, że wcale ten nowy by nie odpalił. Lewandowski za kilka lat będzie przykładem piłkarza nieśmiertelnego i to zarówno pod kątem długości gry, jak i jego zdrowia. Na przestrzeni całej kariery praktycznie w ogóle nie zdarzało się, by ten był kontuzjowany, a jeśli już to się działo, to zazwyczaj były to mało istotne urazy. Sporo na pewno zawdzięcza genom, ale byłoby to umniejszające, gdybyśmy tylko w nich szukali sekretu jego długowieczności. Odkąd tylko pamiętam, spory nacisk kładzie na regenerację czy zdrowe odżywianie się. To sprawia, że gdy inni w jego wieku łapią uraz za urazem, Lewy jest ich przeciwieństwem i wciąż radzi sobie naprawdę nieźle. Lewandowski przede wszystkim genialnie się prowadzi od samego początku swojej kariery. Postawił absolutnie wszystko na ciężką pracę i tak zbiera dzisiaj plony. Jest żywym przykładem, że talent na pewno jest czynnikiem dodatnim, ale nie determinującym całą twoją karierę. On skupił się na detalach i rozwinął każdą jedną umiejętność, jaką tylko mógł praktycznie do maksimum. To, co dało się u niego wypracować, było wypracowane. A na końcu zostawiłem jeszcze parę słów ode mnie prosto z serduszka. Zawsze chce mi się śmiać, gdy słyszę takie stwierdzenie, co takiego Robert zrobił dla naszego kraju. Wystarczy ruszyć się sprzed kanapy i pojechać za granicę, naprawdę. Od czasów Jana Pawła drugiego nie było takiego człowieka, który tak bardzo rozsławiłby Polskę na całym świecie. Jedyne zarzuty, jakie możemy mieć wobec kogokolwiek, to do P Z P N u. Ci zamiast sprowadzić prawdziwego fachowca z krwi i kości, który ułożyłby dobrze drużynę pod lewego, zatrudniali jakieś eksperymenty albo gości, którzy woleli stawiać autobus niż wykorzystać jednego z najlepszych napastników w historii. Sousa i Nawałka to jedyne nazwiska, które potrafiły wykorzystać Roberta i widać to po liczbach. Również po nich widać, jak w życiu napastnika dużo może zmienić trener. Rok temu ten sam Lewy przez cały sezon zdobył dwanaście goli mniej niż dzisiaj. I naprawdę chcecie mi powiedzieć, że trener nie ma żadnego wpływu? Robert nie strzela dla kadry, bo mu nie płacą. Nie, Robert nie strzela dla kadry, bo jest napastnikiem, finalizatorem, który od początku swojej kariery żył z podań. Taki typ zawodnika. Ja podziwiam, że mu się chce jeszcze w ogóle grać w tej reprezentacji. Całą karierę spotyka się z krytyką, no a nikt nie bierze pod uwagę, że tu nawet nie pomógłby Messi lub Ronaldo w prime. Jestem przekonany, że z Lewem będzie tak jak ze zdrowiem. Nikt się nie dowie, jak smakujesz, aż się zepsujesz. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Do następnego i siemano.